Radio Jard.
To już koniec.
osiemdziesiąt dziewięć i dwa.
No, cześć.
Co?
No. A kto to jest?
To ja.
A kto?
A to ty. A to kto?
To ja też mam.
A to kto?
O, to dmuchana lala.
Dmuchana lala?
No.
Ona, a wiesz, że ona w ciąży? A jak ona ma na imię?
To nie wiesz?
Co?
Skąd panowie te szaliki?
A ja dostałem od Jagiellonii. A ty skąd szalik dostałeś?
Też od Jagiellonii.
Też od Jagiellonii?
O, pewnie, że tak.
A, a co, kochasz klub Jagiellonii?
A jak ja jestem całe życie z Białegostoku.
O, to gratuluję. O, trzeba drzewka podłożyć.
O, jak ciepło.
Idziemy po drzewka. Hop. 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 No.
Zarzucają wam, że niszczycie przyrodę. Czy naprawdę niszczycie drzewa?
No czyścimy. O, zbieramy na ognisko.
A to tyle czasu to jest tutaj.
Suche. O.
No i przydałoby się na koniec zaśpiewać hymn na Jagiellonii. Jaga, jaga.
Zaraz.
Się dymi. Fu. O, się rozpali.
Dawaj, trzy, cztery, Wojtek.
Na jaga.
No. Jaga, Jaga, Jagiellonia,
Polska. Białystok.
Białystok, Jaga, Jagiellonia.
Jagiellonia. Niech żyje nam Jagiellonia.
Nam. Ura!